Idźcie mi stąd, Czechy. Wygrałem. Niemcy, wy też ma. Jo! No i super. Niemcy wygrali. No okej. Dalsza część walki. Czy wygram naszą wojnę? Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj gramy w taką oto gierkę. No i jesteśmy dzisiaj żołnierzami z innymi krajami. Ja jestem Polska, czyli że oczywiście ten niebieski. To jest nasze ubranie. Obok mnie jest Francja. Niemcy są ci czarni, a ci jasno coś, jasnozielony jest z Czech. To są Czech. I oni tak muszą się ubierać na wojnę. To zaczynamy tą wojnę z innymi krajami. No, to zaczynamy. Każdy popchnąłem i <laughs> pyk. Ja nie wierzę. Lecę, lecę prawie. No lecę, ja lecę. No i super. Na razie nie, Niemcy mają tyle samo wygrali, ile ja. No Niemcy, nie pozwolę wam jeszcze raz wygrać. Niemcy. Idźcie mi stąd, idźcie mi stąd. Niemcy, lecę. Ja cię. Lećcie, idźcie stąd. Niemcy. Ja zginę, zginę. Zginąłem, no Niemcy. Niemcy to jest mój najgorszy chyba wróg. Ja. On spadnie. Spada. Uj. No i papa. Francja ma już jeden punkt, tak samo jak ja. Idź mi stąd. Nie pozwolę ci znowu wygrać, albo pozwolę może. Nie no! Co jest? Żółwik! Nie lubię ciebie, Niemcy. No co ty sobie robicie? Tak! Niemcy przegrali przeze mnie. To jest moja najlepsza wygrana. Już Niemców nie lubię, nie no. Kraje Niemcy są fajne, ale tylko teraz, w tej grze. No nie no! Tak! Tak, udało się.
Idźcie mi stąd. Idźcie mi stąd, Niemcy! No Niemcy! Niemcy, Niemcy, Niemcy. No bańka! Leć, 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 leć. Nie, no co to ma być? Niemcy, przestańcie tak fajnie wygrywać. No Niemcy przegrali! Jej! Juhu! Albo nie przegrali, bo tutaj tarcza była od Niemców. Albo nie, to jest od niego tarcza. Tak. Idźcie mi stąd. Ja mam żółwie ninja przy sobie. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Idźcie mi stąd, Czechy. Wygrałem. Niemcy, wy też macie iść. Niemcy! Idź mi stąd. Lecę. Lecę za świat. Kto tam wygrał? Jest! Na, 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 Niemcy. Wow. Niemcy niech przegrają. Przegrajcie! No co to ma być? Wygrana. Hihi. Niemcy, ja was nie lubię. No i ja nie wierzę, jestem... Ja zostałem wybrana na najlepszego żołnierza, tu Niemcy prawie ze mną wygrywają i teraz jeszcze Francja. Oni się uwzięli na mnie, uwzięli się na mnie, uwzięli się na mnie. Lecimy, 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 durś. Lecimy durś. Tak! Co? Ok. Ja cię, co się tutaj stało? Niestety, musimy od początku <laughs> walczyć. Ja. Druga tura. Niemcy. Jo. Lizaczek, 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 lizaczek. No nie. Nie pozwól Niemcom wygrać Czechy. Dobrze. Chociaż Czechy niech wygrały zamiast Niemiec. Niemcy to mój wróg. A od Czech to na pewno Francja. Albo ja. O nie, Francja! Idź mi stąd, idź mi stąd, idź mi stąd. Ja! Jak wygrałem!
Idźcie mi stąd. Niemcy! Niemcy, nie macie wygrać! Jak? Nie! Niemcy nie mają wygrać, no co to ma być? Jeszcze takie. Niemcy wygrywają. Idźcie stąd, Niemcy! Idźcie! No co jest? Idźcie mi stąd, idźcie mi stąd, i mi spajcie. Jeszcze żyję, żyję, tak! No co jest? Idź mi na dół, na dół! Wy nie idziecie na dół, tym owszem, Niemcy. Wii. Teraz ty nie idziesz. O, Niemcy zginęli, ale nie przeze mnie, to mi teraz jest smutno. Ja! Tak, tak. Czechosławia zginęła. Idźcie na górę, na górę! I nie wychodzić mi stąd. Tak! Niemcy chyba też najbardziej mnie nie lubią. Co jest? Karty są gites. Niemcy przyczepieni. Ty przyczepiony. I nie masz dokąd uciec. Teraz Niemcy muszą być przyczepione. Yes! Ja. Nie! No nie! Nie! Idź mi stąd. Wii! A się wygrywam. Nie! Niemcy! Zostaliśmy tylko Niemcy. Twój wróg i mój wróg, Niemcy. Nie pozwolę wam tego wygrać! Idź mi stąd, idź mi stąd!
Jo, kula leci za światy. Ja cię, no co jest? Ała. Uj. Wygrana. To wielka wygrana. No co jest? No nie, zostałem zamknięty w kuli! Nie! Nie, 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 nie. No co jest? Niemcy niech nie wygrają chociaż. No tak, dobra, lepsze to niż nie. No i co jest tym bumerangiem? Spadnę, spadnę. No co jest? No idź mi tam! No idź mi tam! No nie. Niemcy mają przegrać, jak zawsze. Na początek. Idźcie mi stąd, Niemcy. Niemcy! Ty się nie wczepiaj. Aha, no to fajnie. Jo! No i super. Niemcy wygrali. No okej. Dalsza część walki. Czy wygram naszą wojnę? Idźcie mi stąd! Idźcie mi stąd! Okej. Idźcie mi stąd! No co jest? To jest wojna, nie jakaś strzelaninka. Nie no, to jest strzelaninka. No bo w wojnie są strzelaninki, no. Jeszcze on ugrzązł w kartonie, tak. Jeszcze... Nie, moja tarcza! No nie zrobili na mnie! Niemcy, idźcie mi stąd. Niech nikt się tutaj nie wtrąca. I ty też, Czechy. Bo ty jesteś taki wtrącalny, że aż da się płakać. Bananostrzelbę wreszcie mam. Okej. Jak się wywrócili Niemcy! Idźcie mi stąd z pokładu. Whee! Co? No ja nie umiem, ja tutaj nie wiem, co się dzieje. No, no patyk! No idź mi stąd! Nie! Nie. Tak. Co ja? Ja myślałam, że spadam już do lawy. Idźcie mi stąd, Niemcy. Niemcy. O, o, nie, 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 nie. Ja. Lecę, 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 lecę.
I poszli mi stąd Niemcy. Ostatnia tura. To przejmie nasze kraje. Ciekawe, czy ja przejmę. Nie no. Nikogo nie przejmę. Po prostu oni wszyscy mi zadali tylko mi wojnę. No i wygrana. No i to tyle z tego odcinka. Pa, pa!